Ekipa, o jak miło, Wujas, Michu, Wiktoria, Niekało, Sokolica i Sławomir. What the hell?
O jak miło, miło, miło się zrobiło, biło, biło. Panie, proszę panów i jedziemy.
O jak miło, miło, miło się zrobiło, biło, biło, kiedy podarowałaś mi swoją miłość.
O jak miło.
Serce szybciej mi zabiło, parę minut wystarczyło, czy zostaniesz kochana moją dziewczyną?
Ulala.
O jak miło, miło, miło się zrobiło, biło, biło, kiedy podarowałaś mi swoją miłość.
O jak miło.
Serce szybciej mi zabiło,
No dobra, to jest, to jest, to jest muzyka typu... No musiałbym być po piętnastu głębszych, żeby, żeby, żeby tutaj, żeby tutaj się bawić do tego, nie?
parę minut wystarczyło, czy zostaniesz kochana moją dziewczyną?
Okej.
Dzisiaj miałem sen, że byłaś cała moja. Tylko przy mnie wiedz,
No kurwa, to, to jest taka piosenka, że to nieważne, kto by to nawijał, to i tak będzie brzmieć tak, jak ma brzmieć, czyli to po prostu jebanka yy, na, na weselu, na osiemnastce, na dożynkach, kurwa, i najebani starsi panowie z brzuchem piwnym, yy, jeżdżący, pija, pijani jeżdżący, nie, kurwa, po polsku muszę to złożyć zdanie. Po prostu pijani ludzie, którzy jeżdżą traktorami po wsi, jak są dożynki.
będziesz czuć się jak królowa. Twoje ciało jest mi go za mało.
No ale kurwa, no jest taki, taki tutaj um, bicik, że to kurwa sama lata głowa, nie?
Twoje usta mówią mi nieśmiało, że chciałabyś chłopaka,
Jakiego?
który będzie jak ta lala.
Oj maleńka, jak mnie buja, chodź to pokażę ci chude panienki.
Wow. Wow!
Chodź to pokażę ci chude panienki, sobie życzę,
Jo, już myślałem, że powie chuja. <laughs>
żeby miały duże cyrkonie.
No, myślałem, że powie cycki.
O jak miło, miło, miło się zrobiło, biło, biło, kiedy podarowałaś mi swoją miłość.
O jak miło.
Serce szybciej mi zabiło, parę minut wystarczyło, czy zostaniesz kochana moją dziewczyną?
Dobra, gdzie tu się wpierdala Sław Sławek?
A, już tu nie będzie Sławomira. Okej. Pierdolony, co się w kredytce wpisał, a na początku tylko coś powiedział. Kurwa.
Na traktorze, o Boże, jak mnie to rajcuje. Ja tobie dam wszystko, oj, nie pożałujesz.
Chłopaku, ajdaku, jaki jesteś słodki. Nie rób podchodów, będą z tego plotki.
Nie potrzebuję tańca z tobą na Ibizie. Chcę, żebyś wyobraził.
No dobra, no tutaj nic, tu, tu, tu nic nie będzie odkrywczego. No po prostu nuta typu... Ee, remiza. Re, remiza i no.